Go, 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 go.
Siema, to ja Zdzichu. Masz coś do mnie, noobie?
You want to die or what?
Cweluwo, nie żyjesz, I kill you. Ła ła, chłe chłe chłe, uciekła aż matucha. O, następna pała.
Watch where you're going.
So I hear you found the big bad monster you were after. Bernie Crane?
Wal się. Zabiję cię, ty noobska player kot i bi. A masz, gin, ginie ty pedałko, Zdzicho nie lubi pedałków.
Mind out. Now you leave me alone.
Trach, bach, zara umrzesz, ha ha ha. I co dużo mi możesz, fajfusie, mua ha ha ha.
Hey, careful.
I kill you motherfucker, this is Sparta.
Get the hell away from me.
You going to get up?
Boom, headshot, ha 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 ha, zabiłem cię ty frędzlaku krzywy, kurde, player i bi walony. Brum, brum auto fastum fastum.
Come along now.
Fuck you. Jadę już milion pięćset sto dziewięćset metrów na sekundę. Fuck, fuck I'm dead, a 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 a. Łoż kurde, gdzie ja jestem? To byłem ja Zdzicho Drops, nara, jadę na chatę pędzić bimber w łazience, nara.
You might regret.